Przepraszam, będzie bardzo takie, jakby to ująć, asertywne tło, ponieważ sąsiedzi mają zwyczaj, jakby to powiedzieć, omawiania swoich prywatnych spraw tłumnie pod samym moim płotem. No cóż, nie wybieramy sobie sąsiedztwa, a po prostu w ciemnościach meszki i komary nie pozwolą na nagrywanie, a więc niestety muszę mm, zrobić to teraz i z góry przepraszam. I, i tutaj co jest takiego ważnego, że trzeba o tym chociaż kilka słów powiedzieć. Zauważyłam, że im więcej dobrze opalonych ludzi pojawia się na naszych ulicach, tym więcej ferowany jest taki przekaz, takie działanie podprogowe, które mówi, że trzeba takich ludzi przyjmować z prostego powodu, ponieważ w Polsce dzietność jest niewystarczająca. I tutaj warto się nad tym zastanowić, czy rzeczywiście dzietność jest to w obecnej chwili przy ośmiu miliardach ludzi żyjących na Ziemi, i ja nie mówię, czy to jest za dużo, za mało i ile to jest, rzeczywiście jest podstawową kwestią, i, a nie po prostu rezultatem pewnych działań wyższego stopnia i pewnej polityki. Może zajmiemy się tym, jak to naprawdę wygląda i zastanowimy się, czy rzeczywiście winę za to Pola-, po-, ponoszą Polacy, którzy w cudzysłowie nie chcą się rozmnażać. Otóż mówi nam się, że żebyśmy mogli być, żyć godnie, potrzebne są nowe ręce do pracy. I tu zastanówmy się tak na zdrowy rozum. Przecież jeśli każdy pracownik w ciągu swojego życia wypracowuje pewną kwotę, która powinna, płacąc ją systematycznie, która powinna starczyć na zapewnienie mu godnego życia w przyszłości. To jest trochę tak, jakbyśmy mieli skarbonkę, do której co miesiąc wrzucamy jakieś pieniążki, no i ta skarbonka powoli się zapełnia, pozwalając nam później na skorzystanie z wszelkiego rodzaju dobrodziejstw, jakie dają pieniądze.
Otóż nie. Okazuje się, że y, absolutnie tak to nie działa. To znaczy są kraje, w których działają fundusze y, emerytalne, na które można wpłacać i później w zależności od tego, jakie zyski dają owe fundusze, to można odbierać wyższe lub niższe wypłaty. Oczywiście można ryzykować z takimi, które oferują wyższy zysk, ale nie dają takich gwarancji, jak takie zrównoważone. I tu zwróćmy uwagę, że wielkie zachodnie fundusze inwestują między innymi w Polsce, wykupując na przykład mieszkania i dzierżawiąc je później. To też jest sposób na zarabianie pieniędzy. Nie. Natomiast w Polsce system opieki zdrowotnej, czyli Narodowy Fundusz Zdrowia, opiera się według zasady, która jest od dawna uważana za kryminalną. Chodzi o tak zwaną piramidę Ponziego. Piramida Ponziego to system, który obiecuje wyjątkowy zysk, ale wypłaca go wyłącznie z pieniędzy nowych uczestników tego programu. Nie ma żadnych realnych inwestycji, nie ma żadnych zysków z jakiejkolwiek produkcji, tylko przesuwanie pieniędzy od tych ostatnich przybyłych do tych wcześniejszych. Nazwa tak zwanej piramidy pochodzi od nazwiska Charlesa Ponziego, pochodzącego, no, którego rodzina pochodziła z Włoch, a który w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym w Stanach Zjednoczonych w ten sposób oszukał dziesiątki tysięcy ludzi, bowiem obiecywał zysk pięćdziesiąt procent od wpłaconego kapitału w przeciągu półtora miesiąca. Oczywiście ludzie byli zachwyceni, bo na początku wszyscy istotnie zarabiali, ale tylko do czasu, kiedy pojawiali się nowi uczestnicy systemu. Kiedy zabrakło już nowych wpłat, to wtedy cały system się zawalił. W związku z tym Stany Zjednoczone uznały ten system, nazwijmy to finansowy, za nielegalny, a nawet przestępczy. No i jak działa polski N F Z? Otóż działa na takich samych zasadach, tylko legalnie. Polega to na tym, że co miesiąc płaci się bardzo wysoką zresztą składkę zdrowotną, ale nie odkłada się tych pieniędzy na przyszłość.
Te pieniądze, które się wpłaca, idą natychmiast na leczenie chorych, którzy w tym momencie opieki tej potrzebują. I nie jest to żaden fundusz, nie można tego w ogóle nawet nazywać funduszem, bo jest to najzwyklejsza bieżąca redystrybucja dóbr. Ale co się stanie, kiedy my w przyszłości zachorujemy? No wtedy system liczy na to, zwróćcie uwagę, liczy na to, a nie ma pewności, że ktoś inny płaci składkę po to, żeby nas leczyć, prawda? Jest to przecież klasyczna struktura fina- piramidy finansowej. Potrzebny jest ciągły dopływ pieniędzy od nowych uczestników, czyli pracujących, a bez tego system się chwieje i przestaje działać. I widzimy to w tej chwili. Szczególnie dlatego, że są kategorie uprzywilejowane i one jeszcze korzystają ze świadczeń, a zwykły człowiek po prostu coraz mniejsze szanse ma na prawidłowe leczenie. Miałam okazję zobaczyć to w kwietniu w szpitalu, leżąc na korytarzu i obserwując, jak to wygląda w praktyce. A więc w chwili obecnej możemy zauważyć starzejące się społeczeństwo, gdyż w tej chwili na emeryturę przyszły dzieci z tak zwanego wyżu demograficznego po wojnie, emigracja młodych ludzi, szczególnie tych dobrze wykształconych, i ogólny spadek liczby pracujących. A jeśli są pracujący, jak nam się mówi, niezmiernie potrzebni, których trzeba importować, to ludzie, którzy zarabiają swoje pieniądze, wysyłają za granicę, a nie obracają nimi w Polsce. Także po prostu oznacza to odpływ kapitału. I tu właśnie wchodzi ten, jest miejsce na mit, który się stara rozprowadzać. Trzeba mieć więcej dzieci, żeby system działał. I słyszymy to bardzo często od polityków, z mediów, a nawet słyszymy to z ambony w kościele. Musimy mieć więcej dzieci, bo kto zapłaci składki, kto zapłaci nasze emerytury. Tylko że jest to pułapka logiczna, bo samo posiadanie dzieci nie tworzy bogactwa. Nie dzieci utrzymują system, tylko gospodarka, która potrafi tym dzieciom zapewnić dobrą edukację, dobrą pracę, zdrowie i perspektywę. I przede wszystkim poczucie bezpieczeństwa, bo o, o, dzietność Na, należy odpowiednio zrozumieć. Nawet w przypadku zwierząt, jak wiecie, moje studia podyplomowe to były studia o środowisku, a skupiłam się w mojej pracy nad zabezpieczeniem gatunków zagrożonych zagła- za, za, zagładą i obserwacją, y, poświęciłam się społecznego życia zwierząt. W moim przypadku były to wilki w Parku Narodowym w Kalabrii. I cóż się okazuje, że kiedy wilkom brakuje poczucia bezpieczeństwa, na przykład jest rok, podczas których są liczne powodzie, ewentualnie po bardzo mroźnej zimie jest o wiele mniej żywności. Pamiętajmy, że wilki nie tylko polują, są typowymi wszystkożerami. To zdarza się, że rozmnaża się albo tylko część wilków, albo nie rozmnażają one się wcale. I na tym właśnie polega ważna rola, poczucie bezpieczeństwa. I zwracam uwagę, że wilki zaliczają się do najtrudniejszych zwierząt w ogrodach zoologicznych, ponieważ jako zwierzęta stadne, aby się mogły rozmnażać, potrzebują właśnie poczucia bezpieczeństwa, które zapewnia dostępność pożywienia, duża przestrzeń, na której czują się bezpiecznie, na której mogą się schować. I w związku z tym, jeśli tego zabraknie, to wilki nie rozmnażają się. Z tego powodu narodziny wilków w, par- w zoo uważane są za wielkie osiągnięcie hodowlane. Ale wracając do dzietności, bo tutaj pan mi zarzucał właśnie to, już jest to moja wina, że nie chcę mieć dzieci. Otóż tam faktem jest, i możecie to wszędzie sprawdzić, że tam, gdzie jest najwięcej dzieci, jest też największa bieda. Możemy zobaczyć dane. Na przykład w tej chwili na świecie największy przyrost naturalny mają Niger, Somalia, Afganistan, Republika Środkowoafrykańska, Czad i Mali. Ale są to jednocześnie najbiedniejsze kraje świata. Często są to kraje, w których przemoc, głód, choroby są na codziennym porządku, gdzie brakuje szkół, brakuje lekarzy, brakuje higieny w życiu codziennym. A więc można zapytać, dlaczego ci ludzie mają tyle dzieci? Bo tam dzieci traktuje się jak zabezpieczenie albo jak towar. Więcej dzieci to więcej rąk do pracy, więcej dzieci to więcej potencjalnych żebraków, więcej dzieci to szansa, że przynajmniej kilkoro przeżyje i więcej dzieci to szansa, że niektóre dzieci uda się wysłać do Europy, gdzie pieniądze spadają z nieba, a jeden tylko niemiecki zasiłek może wystarczyć w rodzinnym kraju na utrzymanie całej wioski.
Natomiast jak to wygląda w krajach cywilizowanych? W krajach cywilizowanych, w krajach, które możemy określić jako rozwinięte, ludzie decydują się na dzieci tylko wtedy, gdy czują się zabezpieczeni i finansowo, i społecznie. Bo nie chodzi przecież o ilość, tylko o jakość życia dziecka. Dzieci są tu wychowywane, uczone, wspierane, a nie traktowane jako inwestycja w przyszłość rodziców. Kraje o niskim przyroście narodowym, takie jak Niemcy, Japonia, Finlandia czy nawet Kanada, gdzie przyrost jest naturalny, jest bardzo niski, są to kraje stosunkowo stabilne, zamożne, bezpieczne i dobrze zorganizowane. Jeśli chodzi o to bezpieczeństwo w takich krajach jak Niemcy i Finlandia, to ostatnio pozostawia co nieco do życzenia, ale Japonia nadal zalicza się do najbardziej bezpiecznych krajów. A zwróćcie uwagę, z wielkim trudem można dostać prawo stałego pobytu w Japonii, a obywat- o obywatelstwie trudno marzyć nawet w przypadku osób, które mają małżonków japońskich i mieszkają w Japonii od lat. I to powinno nas zastanawiać. Ale sto-, dlaczego właśnie te kraje, mimo niskiego przyrostu, są krajami, w których teoretycznie przynajmniej żyje się dość dobrze? Ponieważ ich systemy opierają się na realnej gospodarce, technologii, kapitale i jej, jego organizacji, a nie na rozmnażaniu się dla potrzeb funduszu i potrzeb, nazwijmy, przyszłych, starszych pokoleń. Bieda i nadmiar ludzi oznacza jednocześnie wzrost przestępczości i upadek struktur. Struktur społecznych, struktur demokratycznych. Po prostu uniemożliwia to funkcjonowanie państwa opiekuńczego, w którym każdy obywatel powinien mieć możliwość życia godnie. Gdy w biednym kraju rodzi się zbyt wiele dzieci, to po pierwsze nie mają gdzie się uczyć, czyli nie otrzymują praktycznie żadnej edukacji, a przynajmniej takiej, która pozwalałaby im zarabiać. Nie ma pracy dla ludzi młodych, bo ludzie nie odchodzą na emeryturę, pracują do końca życia właśnie po to, żeby czuć się bezpiecznie. Nie ma mieszkań, a więc mieszka się w bardzo trudnych warunkach, a ci, którzy pamiętają P R L, wiedzą, jak brak własnej przestrzeni wpływa negatywnie na więzi rodzinne, a także na problemy, nazwijmy to, psychologiczne.
I jaki jest tego rezultat? Otóż zaczynają się napięcia społeczne, bunty, przemoc, a także powstaje przestępczość zorganizowana, gangi i tym podobne, dlatego że to jest jedyna szansa na zrobienie kariery, na wyjście ze strasznej biedy. I staje się to tradycją, częścią kultury. Nie bez powodu wielkie kraje, przepraszam was, nie bez powodu wielkie fale migracyjne idą z krajów, gdzie dzietność jest właśnie największa. I to nie jest jakaś siła tych społeczeństw, to jest po, społeczeństw, to jest po prostu efekt desperacji. Tak więc więcej dzieci nie uratuje N F Z, ani nie uratuje naszych emerytur. To, co naprawdę mogłoby uratować jeszcze system, to przede wszystkim uczciwa organizacja i zarządzanie finansami, odpowiedzialność państwa, zdrowa gospodarka i przede wszystkim niezależność finansowa. Bo dzieci to nie zasilacz dla systemu, tylko ludzie, których powinno się chronić i wspierać, a nie powinno się rozmnażać z biedy, strachu albo przymusu. I tutaj pamiętajmy, że dzietność bez kultury to tylko statystyka, to tylko liczby. No i zatrzymajmy się tu na chwilę, bo dzieci to nie same liczby, wskaźniki i przyszli podatnicy. Dzieci to przede wszystkim przyszli ludzie. Tacy, którzy będą przekazywać kulturę, język, wartości i pamięć. Ale żeby tak było, trzeba im to wszystko najpierw przekazać, a tego nie zrobi nikt przypadkiem. W rodzinach tradycyjnych, w rodzinach, które możemy określić jako naprawdę żywe, to dziadkowie i starsi ludzie są naturalnymi e, osobami, osobami, które naturalnie przekazują kulturę, ponieważ mają czas, mają cierpliwość, mają wspomnienia, opowieści, przekazują tradycje, zwyczaje. Oni uczą dzieci, kim są, skąd pochodzą, dlaczego pewne rzeczy w życiu są ważne, dlaczego obchodzimy święta. Opowiadają o przodkach, których rodzice dzieci już nie mieli możliwości poznać. Ale dziś starsi są traktowani jako ciężar dla systemu i coraz częściej zamykani w domach opieki, oddzielani od rodzin.
Pozbawia się ich kontaktu z wnukami, zarówno tego fizycznego, jak i emocjonalnego. Jeśli dodamy do tego, że rodzice nie mają czasu, bo aby utrzymać rodzinę, ewentualnie aby zrealizować to, co się przedstawia jako przede wszystkim w mediach społecznościowych, jako polski odpowiednik amerykańskiego snu, to znaczy wakacje nad ciepłym południowym morzem, najnowszy iPhone. Rodzice nie mają czasu, żeby zająć się dziećmi, pracują non-stop, ewentualnie ograniczają się do odwiezienia dziecka samochodem do szkoły, a w niedzielę odsypiają ciężki tydzień. A w ciągu dwóch tygodni wakacji po prostu również muszą odpocząć i na dzieci nie mają już miejsca. A szkoła pozbawiona ducha, szkoła w obcym stylu również nie stanowi podstawy wychowania. Kultura nie przetrwa, jeśli dzieci będą tylko wpatrzone w ekrany, będą powielać międzynarodowe mity wymyślone po to, aby niszczyć więź zarówno tą rodzinną, jak i narodową, które mity, takie jak tłumaczenie, że polskość to nienormalność. Szkoły, które uczą testów zamiast zdawania testów zamiast wartości. Rodzice nie mają czasu, dziadkowie nie mają do ko- kogo mówić. Także jeśli to się nie zmieni, Polska przestanie istnieć, nawet jeśli z powodu biedy bądź pod presją zaczną znów powstawać wielodzietne rodziny, z których to dzieci będą znów bez żadnych podstaw zabierane albo zabierane pod pozorem biedy, gdyż jak już mówiłam, obecny system twierdzi, że najlepszym sposobem na eliminację biedy jest eliminacja biedaków. A więc nie, nie wystarczy zrobić więcej dzieci, trzeba je odpowiednio wychować, trzeba im wpoić tradycje, zasady. Trzeba po prostu zrobić z nich dobrych ludzi, a do tego potrzebne są dobre i dostępne dla każdego, bez względu na to, jakie zasoby posiada szkoły. Potrzebni są o, o, nauczyciele, którzy będą mieć autorytet i wzorce kulturowe, które będą budować, a nie niszczyć. Bo kultura nie oznacza tylko przeszłości, ona oznacza przede wszystkim ciągłość. I nie chodzi o to, żeby tradycję zatrzymać, ale o to, żeby ją przekazywać dalej i tworzyć. Przez y, znajomość historii, faktów i historii zarówno tej narodowej, jak i tej rodzinnej. Przez wspólnie obchodzone święta, przez dzielenie się tym, co w życiu ważne, poprzez sztukę, muzykę, język, literaturę, do której coraz bardziej zabiera się dostęp, a także przez relacje, przez więzi międzyludzkie.
To właśnie kultura odróżnia społeczeństwo od biologicznego stada. Bez kultury pozostajemy tylko populacją, zasobem ludzkim, który można liczyć, tak jak bydło. A więc zdajmy sobie sprawę, to nie liczba dzieci decyduje o sile narodu, tylko to, czy ktoś te dzieci odpowiednio poprowadzi, wzmocni, nauczy i przygotuje do niesienia dalej tego, co jest kulturą, co naprawdę ma wartość. Nie istnieje cywilizacja bez międzypokoleniowego przekazu. A to nie są kwestie, nie jest to zjawisko, które ma miejsce od tak, samo z siebie. Do tego potrzebne są rodziny, które się wspierają, szacunek dla ludzi starszych i docenienie ich wiedzy. I tu z mojego poletka podkreślam, że zarówno u wilków, jak i u koników polskich żyjących na wolności, w ogóle u dzikich koni, najważniejszą, no powiedzmy sobie, jednostką w stadzie, tą, która podejmuje ostateczne decyzje, jest najczęściej najstarsza samica. Ponieważ dużo przeżyła, ma największe doświadczenie, a jeśli zdołała osiągnąć sędziwy wiek, to znaczy, że umie wyciągać wnioski i odpowiednio reagować. A jeśli będzie się odbierać wszelki szacunek ludziom starszym, to wzorce do naśladowania znikną. Dlatego między innymi, jak twierdzą niektóre teorie spiskowe, wymyślono zarazę właśnie po to, aby młodzi nie mieli się od kogoś uczyć. Ponieważ zdajmy sobie sprawę, kiedy zabraknie elektryczności, po miesiącu pozostanie połowa populacji na Ziemi. No, w przypadku kolejnego zjawiska Carringtona na przykład, kiedy nie będzie można tego łatwo odbudować. Także pamiętajmy, jeśli nie będzie też szkoły, która będzie nie tylko realizować program, ale uczyć i wychowywać, to trudno liczyć na to, że będziemy mieli następne pokolenie Polaków, a nie zasoby ludzkie, którymi tak łatwo sterować. Dobrze, kochani, to na dzisiaj wszystko. Wydawało mi się, że warto powiedzieć, szczególnie w świetle właśnie tego, co pewien pan napisał pod moim materiałem. Pozdrawiam serdecznie.